Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i dzisiejszy film odpowie na Wasze najbardziej palące Was pytania. Na pytania, które spędzają Wam sen z powiek i nie pozwalają Wam zasnąć albo budzą Was w środku nocy. Znaczy nie wiem, czy tak jest, ale dzisiaj robimy pytania i odpowiedzi, czyli Q&A, więc zaczynamy. No dobra, więc bardzo dawno nie było już Q&A na kanale, więc myślę, że to idealny moment, żeby wrócić do tej serii. I ostatnio na karcie społeczność na moim kanale zapytałam Was, co byście chcieli wiedzieć. Jeśli chcecie widzieć wpisy na karcie społeczność i znać moje najnowsze filmy, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Dajcie też kciuka w górę, bo myślę, że ten film Wam się spodoba. I wybrałam najciekawsze pytania oraz te, które miały największą ilość kciuków, czyli głosów do góry. Zwracam też uwagę na pytania, które są od osób wspierających kanał, czyli fitnessiar. Możecie oczywiście dołączyć do osób wspierających w każdej chwili, szczegóły znajdziecie w opisie. A teraz co? Zaczynamy! Czy jest coś wśród fitnessowej części Instagrama, YouTube'a, co Cię drażni z punktu widzenia sportowca, co może być niewidoczne dla przeciętnego odbiorcy? Jeśli miałabym być szczera, to jest dużo takich rzeczy, które mnie drażni, natomiast ja wychodzę z założenia, że takie, wiecie, krytykowanie, dopatrywanie się u innych jakichś wad i błędów i tak dalej, to nie do końca świadczy o profesjonalizmie tej osoby, która się czepia i myślę, że czasami lepiej zamknąć się i robić swoje i patrzeć na siebie, więc ja staram się tą zasadą żyć, więc patrzę na siebie, staram się, żeby moje treści były merytoryczne, robię rzeczy, które są zgodne ze mną, a jeśli ktoś robi coś niezgodnego z moimi przekonaniami, to po prostu tej osoby nie obserwuję, nie oglądam i nie wspieram. Natomiast tak ogólnie, jeśli chodzi o takie rzeczy, które mnie drażnią na fitnessowej części internetu, to na pewno po pierwsze są to takie puste obietnice, czyli jest sporo osób, które gdzieś tam obiecują jakieś rzeczy cud, treningi cud, diety cud i ludzie się na to łapią, że to jest jedyny nowy sposób na to, żeby osiągnąć jakąś super wymarzoną sylwetkę. Strasznie mnie to drażni, bo to jest... To nigdy nie jest <laughs> zgodne z tym, co mówi nauka i z tym, co mówi fizjologia, więc to jest coś rzeczywiście, co gdzieś tam mnie drażni. Oprócz tego bardzo często widzę, że po prostu są osoby, które nie do końca znają się na temacie, ale się wypowiadają, budują sobie grono odbiorców na bazie tak naprawdę żadnej wiedzy, więc rzeczywiście to są takie rzeczy, które mnie drażnią. I nie lubię też, jeśli ktoś promuje jakieś złe wzorce, bardzo mnie drażni. O, znalazłam, widzicie? Znalazłam coś, co mnie bardziej wkurza.
Myślę, że to jest to, kiedy ktoś promuje restrykcje, próbuje tak wbić nas w takie poczucie winy, że nie powinniśmy czegoś robić, że musimy coś ograniczyć. Uważam, że to jest bardzo złe, ponieważ im więcej restrykcji, im więcej ograniczeń, tym później to się odbije naszym zdrowym trybie życia i na pewno ten tryb życia nie będzie zdrowy. Do zdrowego trybu życia potrzebny jest balans przede wszystkim, a nie zakazywanie sobie, nakazy, wyrzuty sumienia, to nigdy nie działa na dłuższą metę. Więc jeśli miałabym wskazać rzeczy, które mnie drażnią, to na pewno to. No i takie niedbalstwo, jeśli chodzi o technikę, merytorykę materiałów, to są rzeczy, które mnie gdzieś tam irytują. Natomiast wychodzę z założenia, że każdy może robić co chce. W internecie każdy ma swoje zdanie na każdy temat tak naprawdę, więc nic na to i tak nie poradzę. Gdyby ktoś kazał Ci wybrać inny zawód niż ten związany ze sportem, to jaki byś wybrała? Zakładamy, że jest to alternatywna rzeczywistość. Myślę, że w alternatywnej rzeczywistości pewnie byłabym związana w jakiś sposób z mediami, albo ewentualnie z jakimś działem mediowym, PR-owym, coś w tym stylu. Jednak jest to coś, co bardzo mnie interesuje. Ja jestem też po dziennikarstwie, nie wiem czy wiecie, mam licencjat dziennikarstwa i jeszcze tak do drugiego roku studiów nie chciałam być wcale trenerką, tylko chciałam być dziennikarką. Potem mi to przeszło, ale rzeczywiście gdybym miała zmienić, miałabym wylądować w jakiejś alternatywnej rzeczywistości, to prawdopodobnie skończyłabym w mediach, bo też bardzo to lubiłam i uważam, że też można dużo dobrego zrobić dziennikarstwem po prostu. No dobra, kolejne pytanie wybrałam specjalnie, bo uważam, że to idealna sposobność do tego, żeby jeszcze raz Wam przypomnieć, na czym tak naprawdę stoi mój wszystkie zasady, którymi się kieruję, jeśli chodzi o zdrowy tryb życia. Czy nie uważasz, że żyjesz w jedzeniowej klacie? Ty, jak i inne trenerki czy dietetyczki zawsze musicie zważyć wszystkie potrawy, nie ugotujecie nic bez swojej wagi, musicie zawsze mieć dokładnie wyliczone kalorie, zawsze kupujecie to, co ma lepszy skład, bla, bla, bla. Czy wobec tego nie uważasz, że lepiej będzie się odżywiała osoba, która nie liczy i nie martwi się o kalorie i je to, co lubi, nawet jeśli to gorszy produkt, ale smaczniejszy, niż osoba, która żyje w więzieniu poprawnego odżywiania i uzależniona jest od liczenia kalorii i sprawdzania składu wszystkich produktów? Mam wrażenie, że osoba, która zadała to pytanie, chyba nie do końca mnie zna, ponieważ można o mnie wszystko powiedzieć, ale na pewno nie to, że jestem w jedzeniowej klacie, albo kracie, albo pudełku, albo więzieniu. Nie muszę ważyć wszystkich potraw, nie liczę ciągle kalorii, nie wybieram zawsze rzeczy z lepszym składem. Wydaje mi się, że to jest takie bardzo krzywdzące założenie oparte o jakieś tam obserwacje na Instagramie czy na YouTubie, gdzie wydaje mi się, że coraz więcej osób jednak z tego świata fit, tych rozsądnych osób, takich bardziej wyedukowanych, wie, że to nie jest dobra droga. Droga restrykcji, droga liczenia ciągłego, ograniczania się, to nigdy dobrze nie wychodzi. I tak, ja uważam, że lepiej będzie się odżywiała osoba, która Może nie liczy tak kalorii, tak jak tutaj ta dziewczyna pisze, je to, co lubi, bo dużo łatwiej jest utrzymać rozsądną dietę, zdrową dietę, jeśli sobie nie zakazujemy tych rzeczy. Ja też się tym kieruję u siebie. Nie zawsze wybieram rzeczy z lepszym składem. Wynika to też z tego, że czasami jest tak, że macie ochotę na konkretną rzecz i nawet zjedzenie 5 zdrowych batoników albo 5, nie wiem, porcji owoców, to nie będzie to samo niż jedna porcja jakiegoś małego batonika, którego chcecie zjeść, który niekoniecznie ma dobry skład. Więc ja się w ogóle w tym w życiu nie kieruję. Natomiast myślę, że warto sobie zadać pytanie, czy rzeczywiście reszta osób tak robi. Jeśli tak, to jest mi przykro z tego powodu, bo myślę, że to jest bardzo męczące życie w takim wiecznym zakazywaniu sobie, ale myślę też, że trzeba oddzielić to, co widzimy czasami u niektórych osób na Instagramie, a to, co jest w realu. Widzę, że dużo osób trochę pokazuje te najlepsze dni, te najbardziej, wiecie, udane dni, a nie pokazuje tych gorszych i może dlatego wydaje się, że wszystkie trenerki czy tam dietetyczki jedzą idealnie. Tak nigdy nie jest. I uważam, że to też nie jest zdrowe podejście, więc ja na pewno nie żyję w jedzeniowej klacie i nie polecam tego nikomu. I też nie liczę codziennie kalorii. Czy jeśli przez 5 dni trzyma się ścisłą dietę, a 2 dni pozwala sobie na grzeszki, to czy nie zniweczy się efektów odchudzania? Odpowiedź jest Waszą ulubioną odpowiedzią, czyli to zależy. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę koniec końców liczy się tylko i wyłącznie bilans kaloryczny. Jeśli jesteśmy na ujemnym bilansie kalorycznym w ciągu całego tygodnia, mimo tego podjadania, to i tak będziemy chudnąć. Ale jeśli zdarza się tak, a to zdarza się często, że przez 5 dni trzymamy restrykcyjną dietę, czyli bardzo dużo sobie zakazujemy, spożywamy małą ilość kalorii, to potem w weekend może nas ponieść na tyle, że zajemy ten ujemny bilans i koniec końców będziemy na takim poziomie kalorii, który nie powoduje u nas odchudzania, wręcz przeciwnie, który może nawet powodować tycie. Więc to wszystko zależy od tego, jakie to jest podjadanie w ten weekend. Myślę, że lepszą opcją byłoby wyluzowanie majtek w tygodniu i po prostu przez cały tydzień staranie się trzymania rozsądnej ilości kalorii z pozwalaniem sobie na jakieś podjadanie, niż puszczanie pasa w weekend, po prostu jedzenie co popadnie, bo to może się skończyć tym, że nie dość, że zniweczy nasze efekty odchudzania, ale może też sprawić, że przytyjemy, a na przykład tego nie chcemy. Czy chciałabyś mieć jakieś lokum na studio na własność, czy wynajem Ci odpowiada? Zawsze się zastanawiam, szczerze mówiąc, jak Wy sobie to wyobrażacie, w sensie aż taka bogata nie jestem, <laughs> żeby mieć studio na własność, więc wynajem całkiem mi odpowiada w tym momencie, bo to jest rzecz, na którą mogę sobie pozwolić. Natomiast jeśli chodzi o to, czy gdybym miała finanse, to chciałabym mieć lokum na własność, Niekoniecznie. Wydaje mi się, że to jest już kolejne duże przywiązanie. I myślę, że jeśli już, to chciałabym kiedyś mieć na przykład większe mieszkanie albo większy dom ze studio w środku, czy jakby studio jest w domu do nagrań, niż kupować osobny lokal i być jego właścicielem. Wynajem mi jak najbardziej starcza. Teraz w tym nowym studio też mam właśnie super najemców. Najemców. Tak? Czy wynajmujących? Nigdy nie wiem. Mam super osoby, które wynajmują mi ten lokal i dobrze się tam czuję, wszystko się sprawdza, więc odpukać, żeby tak zostało. Czy chcąc progresować, ćwicząc z Tobą, dobrym pomysłem jest zamiana ćwiczenia w całym zakresie na puls w największym napięciu? Czy są może jakieś korzyści z robienia ćwiczeń w całym zakresie? Tak naprawdę jest zupełnie odwrotnie, czyli myślę, że tutaj progresem byłoby ćwiczenie właśnie w całym zakresie, natomiast moje treningi są tak skonstruowane, że tutaj bym nie zamieniała ćwiczeń, a raczej ewentualnie dodawała obciążenie. To jest, myślę, dobra forma progresu. Ja też myślę o tym i myślę już o tym od dłuższego czasu, żeby zacząć tworzyć troszkę jeszcze bardziej urozmaicone treningi i je oznaczać poziomami, żeby można było przeskakiwać też jakby wyżej. Ale to jest dużo roboty i logistycznie jeszcze nie do końca wiem, jak to rozwiązać, więc będę nad tym pracować. Więc gdzieś ta myśl jest z tyłu mojej głowy, pamiętam o Was. Jeśli chodzi o to, czy jest różnica w robieniu ćwiczeń w całym zakresie, w pełnym zakresie, a robieniu ćwiczeń w pulsie czy w niepełnym zakresie, to oczywiście jest. Jeśli pracujemy w całym zakresie, mocniej zaangażujemy ten mięsień i rzeczywiście taka praca w pełnym zakresie jest zalecana, jeśli chcemy budować mięśnie albo właśnie zwiększyć naszą siłę. Natomiast pulsy są świetne, żeby ten mięsień jeszcze zmęczyć i żeby wzrosła taka jego wytrzymałość, więc tak naprawdę oba sposoby są super. Jeśli chcesz progresować, to raczej skupiałabym się na dodaniu ciężaru lub na przykład serii hardcore, chociaż jej jest mało, więc muszę nad tym popracować, żeby było jej więcej, niż na konkretnym zmienianiu ćwiczenia. Jakie badania krwi najczęściej robisz? Na co zwracasz uwagę pod kątem zdrowotnym? Jeśli chodzi o badania krwi, to ja jestem totalnym freakiem, to znaczy namawiam wszystkich na badania krwi, wszystkich i uważam, że to jest bardzo ważne, żeby badać się regularnie, bo profilaktyka może uratować nasze zdrowie, a nawet życie i mam na to dowody. Zawsze jak wspominam o tym, żeby właśnie się badać, że warto to robić na Instagramie, to dostaję właśnie wiadomości od osób, które się zbadały, gdzieś tam coś wcześniej wykryły i dzięki temu mogły zadziałać. Rzeczywiście to może uratować życie. Więc bardzo ważne jest to, apeluję do Was też, żebyście przynajmniej raz w roku takie badania krwi zrobili. Jeśli chodzi o to, co warto zrobić, to oczywiście na początku warto wybrać po prostu podstawę, czyli morfologia, glukoza na czczo, lipidogram, witamina D, rzeczywiście warto sprawdzić jej poziom. To są takie naprawdę podstawy, podstawy. A jeśli chodzi o to, jaki ja pakiet robię najczęściej, to od jakiegoś czasu współpracuję z marką U Pacjenta i mam tam pakiet, którego jestem też ambasadorką. Jest to pakiet Zdrowie Sportowca i ten pakiet robię najczęściej, bo on najlepiej tak naprawdę spełnia moje jakby oczekiwania. Oprócz tego, że mamy tam podstawowe badania, takie jak właśnie morfologia, lipidogram, glukoza, jest insulina, jest witamina D, to oprócz tego są też tam parametry, które są mi potrzebne, ponieważ bardzo dużo trenuję i muszę też kontrolować, czy nie jestem przetrenowana, czy wszystko jest w porządku, czy trochę sobie nie szkodzę. I w tym pakiecie znajdziecie dużo właśnie więcej innych rzeczy, takich jak TSH, czyli sprawdzamy stan tarczycy, jest kortyzol, który jest bardzo ważnym hormonem, jeśli chodzi właśnie o trening, prolaktyna. Są też elektrolity, magnez, testosteron, więc takie rzeczy, które przydadzą się osobom, które są aktywne, żeby sprawdzić swój stan zdrowia. I jeśli chodzi, to ja u pacjenta mam kod, który pozwoli Wam też zrobić takie badania taniej. Jeśli chcecie, to jest taka usługa, gdzie badania krwi robicie w domu, czyli przychodzi pani pielęgniarka albo pan pielęgniarz, robią Wam badania i macie potem wyniki online, nie musicie wychodzić z chaty i wszystko jest super, perfekcyjne. Kod to jest codziennie fit i działa na wszystkie pakiety, nie tylko na ten mój, którego jestem ambasadorką. Badajcie się, niezależnie od tego, czy na u pacjenta, czy na NFZ, po prostu raz w roku zróbcie te badania krwi. Wy, wasi partnerzy, partnerki, rodzina, to jest naprawdę bardzo istotne. Kto jest Twoją największą inspiracją? Kogo subskrybujesz na YouTubie lub obserwujesz na Instagramie? To jest trudne pytanie. Jeśli chodzi o to, kogo najbardziej lubię w ogóle obserwować, to Taylor Swift oczywiście. Obserwuję ją chyba na każdym możliwym kanale i to jest osoba, którą lubię najbardziej. A jeśli chodzi o osoby, które gdzieś tam mnie inspirują albo motywują po prostu do działania, to na pewno są to trenerzy z sieci Peloton. Ja z nimi jeżdżę na rowerze. Tutaj gdzieś miałam film o rowerze spinningowym, postaram się go dodać w karcie, jak nie zapomnę. Więc rzeczywiście to są osoby, które gdzieś tam śledzę, które przemawiają do mnie, które mają takie podejście do bycia trenerem jak ja, więc dla mnie to jest też motywujące do pracy i też sprawia, że nie czuję się w tym sama. Na YouTubie lubię też oglądać filmy Nataszy, nie wiem, jak się wymawia jej nazwisko, więc po prostu zostawię Wam tutaj nazwę. Uważam, że jest bardzo sympatyczna i też jest bardzo merytoryczna, więc chętnie bym się z nią zaprzyjaźniła. A jeśli chodzi o Instagram, to śledzę naprawdę różne konta, śledzę bardzo dużo kotów, bardzo dużo hodowli kotów, ale jeśli chodzi o takie osoby, które gdzieś tam mnie motywują, inspirują, to właśnie ci trenerzy z Pelotonu, to najbardziej. Lubię też strasznie twórczość Anny Wiktorii, która jest też taką trenerką ze Stanów, która gdzieś tam pokazywała też swoją drogę w trakcie ciąży, po ciąży, powrotu do ciąży. Jest taka bardzo rozsądna w tym wszystkim, bardzo ją lubię, bo jest też merytoryczna, więc jeśli chodzi o to, to rzeczywiście też ją śledzę. Jeśli chodzi o takich fitness influencerów, to śledzę też Growing Ananas i Pamela Ref, ale je bardziej, bardziej śledzę z ciekawości, jeśli chodzi o backstage. Jestem ciekawa, jak one to robią. To są takie osoby z branży, nie? Więc ja po prostu chcę zobaczyć, jak one sobie organizują pracę, może znajdę coś ciekawego dla mnie w tym, może jakiś sposób na to, żeby lepiej to wszystko zoptymalizować, więc jeśli chodzi o taką motywację do pracy, to te dziewczyny rzeczywiście mi to dają.
Natomiast jeśli chodzi o taką motywację treningową, to tutaj bardziej jednak ci trenerzy pelotonu, czy po prostu jakieś konta. Mam na przykład polubione takie konto, które udostępnia treści biegowe po prostu. To nie jest konto jakiejś konkretnej osoby, tylko oni szerują po prostu jakieś zdjęcia z różnych kont i takie rzeczy mnie motywują. Dlaczego tak dużo ludzi na Instagramie demonizuje cardio i poleca tylko podnoszenie ciężarów, ewentualnie spacer jako cardio i nic więcej, a HIIT to już zło wcielone dla tych osób? To jest bardzo ciekawy temat. Myślę, że dużo osób ma tendencję do przechodzenia ze skrajności w skrajność, czyli albo mnóstwo cardio, hity i tylko spalanie, albo siłowy i nic więcej. A ja jako trener uważam, że brakuje nam w tym wszystkim takiej równowagi. Myślę, że wiem, z czego to wynika. Przez bardzo długi czas te treningi HIIT, takie mocne cardio, były uważane za najlepszy sposób do sylwetki. Problem polega na tym, że ludzie też przesadzali z ilością, w związku z tym nie było to ani dla nas zdrowe, ani też korzystne dla sylwetki na dłuższą metę. I może stąd się bierze też takie demonizowanie tego wszystkiego. Natomiast uważam, że w takim rozsądnym planie treningowym jest miejsce zarówno na treningi siłowe, jak i na treningi o wysokiej intensywności, czy zwykłe treningi cardio, chociażby po to, żeby poprawić swoją wydolność, poprawić swoją kondycję, żeby rzeczywiście być w lepszej formie z każdej strony. I nie tylko chodzi o formę fizyczną, czyli sylwetkową, ale też o taką formę po prostu sportową. Więc ja jestem zwolennikiem tego, że na wszystko znajdzie się miejsce w planie, tylko trzeba to odpowiednio rozplanować. Dlaczego należy zwiększyć zapotrzebowanie kaloryczne, aby rozbudować tkankę mięśniową? Kiedyś usłyszałam, że na najprostsze pytania najtrudniej jest odpowiedzieć i jest to prawda, bo jak spojrzycie na to pytanie, to wydaje się proste, nie? Typu, no bo mięśnie potrzebują więcej energii, więc musimy jeść więcej, więc nadwyżka kaloryczna. Ale wcale się nie dziwię, że ktoś zadał to pytanie, bo to jest rzeczywiście ciekawe. Dlaczego potrzebujemy tej nadwyżki kalorycznej? Ano dlatego, że tak naprawdę budujemy mięśnie poprzez kilka rzeczy. Przede wszystkim odpowiedni trening, który da odpowiedni bodziec do organizmu i który sprawi też, że będziemy mieli mikrouszkodzenia włókien mięśniowych, które potem się zaleczą, urosną silniejsze, mocniejsze, grubsze i dzięki temu te mięśnie też urosną. Ale oprócz tego musi być odpowiedni czas na sen i na regenerację, bo bez tego te mięśnie nie urosną. No i musi być też odpowiednia dieta. I ta nadwyżka kaloryczna, nieduża, ale jednak, jest też potrzebna, żeby te procesy mogły się zadziać, żeby rzeczywiście te włókna mięśniowe mogły się zagoić, mogły być większe. Poza tym ten sam proces budowania mięśni, tak bardzo upraszczając, jest bardzo energożerny, tak? On potrzebuje energii do tego, żeby to zrobić, więc potrzebuje kalorii. Więc musimy jeść troszkę więcej, żeby tych kalorii dostarczyć, żeby te procesy mogły się odbyć i żeby ten mięsień mógł się nadbudować. Mam nadzieję, że dość prosto to wytłumaczyłam, ale to pytanie było ciekawe. Czy po treningu zawsze trzeba coś zjeść, nawet jak się nie chce, co wtedy jemy?
Tak naprawdę to zależy od celów. Już dawno odbiega się od takiego przekonania, że trzeba koniecznie coś zjeść po treningu. Jeśli nie mamy na to ochoty, nie trzeba. Natomiast jeśli właśnie na przykład budujemy masę mięśniową, dbamy o tą masę mięśniową, to tutaj warto byłoby jednak uzupełnić zapasy po tym treningu. Warto też nie pomijać posiłku treningowego, jeśli na przykład potem czeka nas druga sesja treningowa, to rzeczywiście to jest ważne, żeby ten posiłek zjeść, ale to się tyczy raczej sportowców. Jeśli chodzi o to, co jeść po treningu, to najlepiej, żeby był to po prostu posiłek wartościowy, żeby było źródło węglowodanów, żeby było źródło białka, może być oczywiście też trochę tłuszczy, ale przede wszystkim te węgle i białko i nie bać się jeść po treningu, bo to nie jest tak, że jeśli zjemy po treningu, to zajemy to, co spaliliśmy. To tak nie działa, to nie w ten sposób działa. Musimy jeść, żeby odbudować też zapasy glikogenu, żeby mieć siły, żeby też lepiej się regenerować, bo wtedy będziemy mogli też lepiej trenować. Więc jeśli mamy ochotę, to jemy, jeśli nie mamy ochoty i nie mamy jakichś takich mocnych celów sportowych, to możemy odpuścić i zjeść później. Czy gdy ma się jedną stronę ciała słabszą od drugiej, to samo zwiększanie liczby, na przykład serii ćwiczeń na tą stronę wystarczy? Nasze ciała ogólnie nie są symetryczne, w związku z tym to, że gdzieś się zdarzy jakaś asymetria, jedna strona jest silniejsza od drugiej, jest całkowicie normalne. Jeśli to są małe różnice, to bym się tak bardzo nie przejmowała, ale jeśli rzeczywiście one są odczuwalne, to przede wszystkim wprowadziłabym właśnie ćwiczenia unilateralne, czyli na jedną nogę, na drugą nogę, na jedną rękę, na drugą rękę, w zależności od tego, która tam co macie słabsze, co macie silniejsze. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, zaczynałabym zawsze set ćwiczeń od tej słabszej strony, żeby poświęcić jej więcej uwagi, techniki, zrobić to z uważnością, nie na zmęczeniu. Jeśli chodzi o zwiększanie ilości powtórzeń, to możemy to zrobić, natomiast tutaj jest taka, dla mnie to jest taka trochę obawa, ponieważ łatwo możemy przesadzić w drugą stronę, czyli zaraz się ta asymetria wyrówna i potem nagle ta słabsza strona stanie się znów tą silniejszą, więc tutaj trzeba to uważać, robić to ostrożnie, ewentualnie kilka powtórzeń więcej gdzieś tam zrobić na tą słabszą stronę i obserwować i cały czas testować, sprawdzać, jak wygląda sytuacja co jakiś czas, żeby mieć zaktualizowane dane i wiedzieć, że na przykład już nie trzeba i lepiej się skupić na tym, żeby obie strony ćwiczyły tak samo. Jeżdżę 3-4 razy w tygodniu na rowerze, które treningi najlepiej robić jako uzupełnienie w dni bez jazdy? Z hantlami, wzmacnianie czy cardio też będzie ok. Rozciąganie mobility staram się robić po rowerze. Jeśli ta jazda na rowerze jest długa, to tutaj rzeczywiście jakoś nie szalałabym z cardio, bo już cardio masz na rowerze. Ewentualnie wpletłabym, nigdy nie wiem, jakiś trening bardziej intensywny, jakiś trening HIIT, interwały, coś takiego, żeby jeszcze popracować nad tą wydolnością trochę inny sposób niż na rowerze. Oprócz tego rzeczywiście zarówno treningi wzmacniające i z hantlami będą dobre, więc ja bym to pomieszała. Uważam, że zarówno ćwiczenia z masą własnego ciała, czyli bez żadnego sprzętu, jak i ćwiczenia siłowe, czyli z hantlami, z gumami są ważne. W związku z tym zależnie od ochoty robiła raz takie, raz takie, żeby to jakoś ogarnąć. Jeśli chodzi o to, ile razy to robić, to myślę, że jeśli jeździsz 3-4 razy w tygodniu na rowerze, to przynajmniej 2 takie dni wzmacniająco siłowe by się przydały.
No dobra, to już wszystkie pytania na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bardzo fitnessowy odcinek nam dzisiaj wyszedł. W sumie się cieszę, bo już dawno takiego nie było. Jeśli chcecie być na bieżąco, to koniecznie zasubskrybujcie kanał. Jeśli chcecie też zadać kiedyś pytanie i uzyskać na nie odpowiedź wideo, to zachęcam, żeby zasubskrybować, bo wtedy widzicie moje posty w karcie społeczność, zwłaszcza jeśli klikniecie dzwoneczek, to wszystkie filmy Was nie ominą, więc subskrybujemy, dajemy kciuka w górę i mam nadzieję, że Wam się podobało. Cieszę się, że znów mogę do Was gadać. Buziaki, hejka!